Straszne, niesłychane rzeczy. Ekscelencjo, co się stało, to się stać musiało. Może być. Trudno jednak nie mieć kompasji dla tej potęgi, która w oczach naszych upadła. I kto nie jest Szwedem, boleć nad tym musi. Ja nie jestem Szwedem, ale gdy sami Polacy nie boleją, nie poczuwam się i ja do tego. Prawda, że nazwisko waszmości nie szwedzkie. Z jakiego narodu, proszę? Jestem Czech. Proszę, zatem cesarza niemieckiego poddany, więc pod jednego pana jesteśmy. Jestem w służbie najjaśniejszego króla szwedzkiego. Nie chcę ja bynajmniej tej służbie ubliżyć, ale takie służby bywają przemijające, będąc zaś poddanym naszego miłościwego pana, gdziekolwiek waszmość byś był, komukolwiek byś służył, nie możesz kogo innego za przyrodzonego zwierzchnika uważać. O, tego nie neguję. Co waszmości uczynili Polacy, że im taką nieżyczliwość okazujesz? Ekscelencjo, siła mógłbym na to odpowiedzieć, ale obawiam się nadużyć cierpliwości waszej ekscelencji.
Waszmość wydajesz mi się być nie tylko znamienitym oficerem, ale i rozumnym człowiekiem, a mnie mój urząd nakazuje patrzeć, słuchać, o rację wypytywać. Mów więc, waszmość, choćby najobszerniej i nie obawiaj się znużyć mej cierpliwości. Owszem, jeśli zgłosisz się kiedy do służby cesarskiej, czego ci najmocniej życzę, znajdziesz wasza mość we mnie przyjaciela, który cię wytłumaczy i rację twoje powtórzy, jeśli by ci za złe twoją dzisiejszą służbę poczytać chciano. Wtedy wypowiem wszystko, co mam na myśli. Jako wielu szlachty, młodszych synów, tak i ja musiałem fortuny poza granicami kraju szukać. Przybyłem więc tutaj, gdzie i naród jest mojemu pokrewny, i cudzoziemców chętnie do służby zażywają. Źle waszą mość przyjęto? O, dano mi żupy solne w zawiadywanie, znalazłem przystęp do chleba, do ludzi i do samego króla. Obecnie służę Szwedom, a jednak gdyby mnie kto za niewdzięcznika chciał poczytać, wręcz bym mu musiał zanegować. A to z jakich racji? A z jakich racji można więcej ode mnie wymagać niż od Polaków samych? Gdzie są dziś Polacy? Gdzie senatorowie tego królestwa, książęta, magnaci, szlachta, rycerstwo, jeśli nie w obozie szwedzkim? A przecie to oni pierwsi powinni wiedzieć, co im czynić należy, gdzie zbawienie, a gdzie zguba dla ich ojczyzny. Ja idę za nimi, więc któryż z nich ma mnie prawo nazwać niewdzięcznikiem? Czemu to ja, cudzoziemiec, mam być wierniejszym królowi polskiemu i Rzeczypospolitej niż oni sami? Czemu miałbym pogardzać tą służbą, o którą oni sami się proszą? Zaprawdę szczególne rzeczy mi mówisz. Ja szukam fortuny tam, gdzie ją znaleźć mogę. A że ten naród ginie, nie potrzebuję się o to więcej troszczyć od niego samego. Zresztą choćbym się troszczył, nic by to nie pomogło, bo oni zginąć muszą. A to dlaczego? Naprzód dlatego, że sami tego chcą. Powtórę, że na to zasługują. Ekscelencjo, jest li na świecie drugi kraj, gdzieby tyle nieładu i swawoli dopatrzyć można? Co tu za rząd? Król nie rządzi, bo mu nie dają. Sejmy nie rządzą, bo je rwą. Nie masz wojska, bo podatków płacić nie chcą. Nie masz posłuchu, bo posłuch wolności się przeciwi. Nie masz sprawiedliwości, bo wyroków nie ma komu egzekwować i każdy możniejszy je depce.
Nie masz w tym narodzie wierności, bo to wszyscy pana swego opuścili. Nie masz miłości do ojczyzny, bo ją Szwedowi oddali za obietnicę, że im po staremu w dawnej swawoli żyć nie przeszkodzi. Gdzieby indziej mogło się coś podobnego przytrafić? Który by w świecie naród nieprzyjacielowi do zawojowania własnej ziemi pomógł? Który by tak króla opuścił, nie za tyraństwo, nie za złe uczynki, ale dlatego, że przyszedł drugi, mocniejszy. Gdzie jest taki, co by prywatę więcej ukochał, a sprawę publiczną więcej podeptał? Co oni mają, ekscelencjo? Niechże mi kto choć jedną cnotę wymieni. Czy stateczność, czy rozum, czy przebiegłość, czy wytrwałość, czy wstrzemięźliwość? Kto ich chce ratować, ten jeno czas próżno traci, bo oni sami nie chcą się ratować. Jeno szaleni, swawolni, źli i przedajni tę ziemię zamieszkują.